Generator został uruchomiony, o czym świadczy dioda migająca, właściwie pulsująca. Widać również z tej strony. Ta akurat pozostaje nieruchoma, bez zmian, światełko nie mruga. Generator wydał z siebie sygnał dźwiękowy informujący o tym, że dwie minuty upłynęły i jest on gotowy do pracy. I zaraz zobaczymy, jaką ma moc. Podniesiemy generator. Pod spodem, jak możecie zobaczyć, jest przycisk do uruchamiania pary. I zobaczymy, z jaką mocą wydobywa się para. Przypominam o ciśnieniu. To jest cztery przecinek dwa bara. Zaraz zobaczymy, jak sprawdza się w trakcie prasowania. Odkładamy na miejsce i zaczynamy zaraz prasować.